Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Widzę, że aż mi włosy stanęły od tej pogody. Dobrze, że tylko włosy. Od 24 października do dzisiaj, do 30 minęło już 6 dni, więc czas najwyższy, by znowu pokazać Państwu, kto ostatnio odszedł od nas. Właśnie dzisiaj dowiedziałem się, że mój znajomy, no nie stąd, ale też 80-paroletni, jeszcze narzeczoną miał jako wdowiec, no i niestety odszedł. Chyba serce jednak. Więc w pewnym wieku już kobiety raczej są niepotrzebne lub zbędne, a przynajmniej nie w takim dozie, jak to za młodu. Przejdźmy, zobaczmy, kto właśnie ostatnio odszedł. No jak widać niewiele osób. 27 października w wieku 77 lat zmarła Anna Szelest i zostanie pochowana na cmentarzu parafialnym w Mińsku Mazowieckim i to już jutro. Odszedł również dobry znajomy mój, a dożył 84 lat, zresztą znana osobistość w Mińsku Mazowieckim, 24 października, właśnie w 84 rokiem życia zmarł Adam Bagiński i również zostanie pochowany na cmentarzu, a właściwie dzisiaj został już pochowany na cmentarzu w Mińsku Mazowieckim. Wacław Czarnecki miał 89 lat i zostanie 5 dopiero 11, czyli listopada, pochowany na cmentarzu w Mińsku Mazowieckim. No i Adam Janaszek, 77 lat, 25 października zmarł w Dębem Wielkim nastąpi pochowanie. I to już właściwie było dzisiaj, 30 października. To tyle na dzisiaj.
Pada mrzawka, więc kapelusik <laughs> musiałem założyć.
Tak fajniej. No i nie leci na włosy, a ja włosy mam wrażliwe dosyć. Zresztą wiele osób chyba cierpi z powodu tego nadeszczowania włosów. Ale mniejsza o to, ważne jest zdrowie, ważne jest to, co przed nami.
Bo trzeba szanować pamięć, bo zmarłych też, ale przede wszystkim trzeba być ze sobą w zgodzie i pielęgnować przyszłość. Od przyszłości więcej zależy niż od przeszłości, chociaż o przeszłości trzeba pamiętać. Kłaniam się Państwu, do miłego zobaczenia już w listopadzie.